Witajcie serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat obiekcji i przekonań w MLM. Jak reagować świadomie i skutecznie tak naprawdę na te przekonania, które bardzo często są naszymi przekonaniami, a nie mają nic wspólnego tak naprawdę z rzeczywistością. Wstęp. Marketing sieciowy MLM daje wiele możliwości od dodatkowego dochodu po zmianę stylu życia. Budzi też sporo emocji, opinii i wątpliwości. Zrozumienie przekonań i obiekcji to klucz do skutecznej komunikacji, bez presji, nachalności czy manipulacji. Trzeba zrozumieć, że tak naprawdę w marketingu nie chodzi o wciskanie komuś czegoś na siłę, o sprzedaż za wszelką cenę, tylko na przekazywaniu informacji. I to, że pojawiają się emocje, czy pojawiają się wątpliwości, to jest zrozumiałe, bo bardzo często też na swojej drodze spotykamy osoby, które nam wyświetlają zazwyczaj przekonania, które my mamy sami w sobie, a one nam tylko potwierdzają, że takie przekonania na poziomie podświadomym po prostu dosłownie niewerbalnie, czyli energetycznie wysyłamy do drugiej osoby, a ona nam to po prostu potwierdza. Wspierające przekonania o MLM. MLM daje szansę na niezależność finansową. Każdy może zacząć i nie trzeba mieć wykształcenia czy kontaktów. To pokazuje tylko, że tak naprawdę to nie jest miejsce dla tylko wyedyfikowanych, wyjątkowych ludzi, tylko po prostu na ludzi, których możemy sami przyciągnąć, czyli podobnych nam. To realny model biznesowy oparty na relacjach i wartościach. W tym systemie nie jesteś sam, masz zespół i wsparcie. To jest dosyć kluczowe, żeby to zrozumieć. Nie zaczynasz tutaj jako pojedyncza osoba, tylko osoba, która dołącza do zespołu, która ma swojego opiekuna, czy swojego upline'a, czy sponsora, który tak naprawdę prowadzi prezentację i możesz się od niego nauczyć tak naprawdę, w jaki sposób to robić, a czasem tak naprawdę nabrać tej samej pewności i przekonań, tak jak ze wszystkim. No wszystko potrzebuje czasu, ale to od Ciebie zależy, co Ty z tym czasem zrobisz i czy będziesz chciał działać, żeby cokolwiek się zmieniło w Twoim życiu, czy będziesz po prostu wątpił i zastanawiał się nad tym i czekał na odpowiedni moment. Ograniczające przekonania MLM. MLM to piramida finansowa. Tylko ci na górze zarabiają. Trzeba naciągać znajomych i rodzinę. Nie jestem typem sprzedawcy. To nie jest prawdziwa praca. No, trochę o tym porozmawiamy właśnie teraz. Obiekcja MLM to piramida. Co można powiedzieć tak naprawdę na temat takiej obiekcji? Rozumiem, że możesz tak to postrzegać. Piramida to system bez produktu i legalności. No, zazwyczaj jakieś programiki, które się pojawiają w internecie, gdzie tak naprawdę nawet nie ma firmy, albo jak jest gdzieś zarejestrowana, to na jakichś Seszelach albo Wyspach Owczych. Takie tematy też można spotkać bardzo często. Mylimy to z MLM-em, gdzie po prostu wkładamy jakieś pieniądze, a tak naprawdę nie mamy żadnej gwarancji, żadnego produktu. Pseudocyfrowy produkt, który się tam może pojawiać, to jest tak naprawdę to, co jest tylko przykrywką do tego wszystkiego. Oczywiście zazwyczaj piramida gwarantuje Ci bardzo szybki i duży zysk w krótkim czasie, bez tak naprawdę zaangażowania kogokolwiek i przede wszystkim siebie tylko, żebyś zaangażował swoje pieniądze. W MLM mamy produkt, legalną działalność i wynagrodzenie za wartość. Zawartość, którą Ty dajesz, tak naprawdę za to, co Ty wnosisz, za to, co Ty robisz i tak naprawdę jaką energię wysyłasz do tego i jakie jest Twoje wewnętrzne przekonanie.
Obiekcja nie mam czasu. To jest w ogóle ciekawa obiekcja i to jest ciekawe. Ja zawsze zadaję pytanie, to kiedy znajdziesz ten czas? Albo czy 3-5 godzin tygodniowo byłoby możliwe, by stworzyć coś dla siebie? Nie chodzi o rezygnację z życia, tylko o rozsądny start. To trzeba zrozumieć, że bardzo często my mówimy, nie mamy czasu. Ja często odpowiadam na to, no dobra, to kiedy znajdziesz czas na to, żeby zrealizować swoje pasje, kiedy znajdziesz czas, żeby robić to, co sprawia Ci przyjemność, kiedy to będzie odpowiedni moment. To też wynika z tego, że byliśmy w tych wzorcach często chowani, gdzie żeby mieć dobrą pracę, to musisz skończyć dobre studia. Jak będziesz miał dobrą pracę, to pracujesz, później masz rodzinę, dom, kredyt i później mówisz sobie, odmawiasz wszystkiego, bo czekasz, że to wszystko spłacisz i dzieci dorosną. Później wpadasz w wir, że jeszcze trochę i będę miał emeryturę, a później jak jest emerytura, to się dowiadujesz, że już nie masz siły na to, żeby realizować swoje pasje. Więc tak naprawdę to, co można doświadczać, to można robić według techniki Wu Wei, czyli tego, co mówią Chińczycy. Jedno nie wyklucza drugiego i możesz tak naprawdę budować swoją niezależność i coś, co sprawia Ci pasję. I może Twoją akurat potrzebą będzie to, żeby właśnie znaleźć ten czas. Bo nie mam czasu, to też oznacza to, że potrzebuję tego czasu. Czyli jak ktoś Wam mówi, że nie ma czasu, to zadanie pytania właśnie, to kiedy znajdziesz ten czas, jest takim pytaniem, które może komuś rozświetlić to, że w sumie mówiąc, że nie mam czasu, to nie będziesz miał więcej czasu, tylko po prostu go nie będziesz miał, bo cały czas będziesz się programował i nigdy nie będzie odpowiedni moment. Nie mam pieniędzy na start. To jest dosyć ciekawe, więc to może być powód, by zacząć. Pamiętajcie. To też jest to, że to jest dobre, jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, bo właśnie tutaj jest jakby najlepsza możliwość przy bardzo małym wkładzie, żeby zacząć i mieć te pieniądze. Start często kosztuje mniej niż jeden weekend na mieście, można odpowiedzieć takiej osobie, a i tak osoby korzystają i chodzą na imprezy na mieście, chodzą do bliskich i często gubią tam po 500, 1000 złotych przez weekend i mówią aha. I nawet nie zwracają uwagi na to, jak to szybko mija, bo tak naprawdę wszystko przelatuje jak przez palce. I nie mam pieniędzy na start, to też jest tak, że to jest właśnie najlepszy chyba argument do tego, żeby właśnie tej osobie przedstawić projekt, ale oczywiście nie nachalnie i powiedzieć, słuchaj, a jeśli bym Ci zaproponował biznes, gdzie możesz wejść za 125 dolarów i zacząć już tak naprawdę się uczyć i rozwijać i zarabiać od dnia, kiedy przystąpisz. Nie lubię sprzedawać. Nie musisz być sprzedawcą, to też trzeba wyjaśnić. Pamiętajcie, MLM nie chodzi o sprzedaż. W MLM chodzi tak naprawdę o poinformowanie, a decyzja należy do drugiej osoby. Chodzi o polecanie wartościowych rzeczy. Czyli polecasz tak naprawdę coś, co ma wartość. Czyli masz swoje własne przekonanie, że to działa, wiesz, że to działa i przekazujesz informację, czego używasz.
Większość ludzi robi to codziennie, tylko bez prowizji. To też jest odpowiedź na taki argument, że nie lubi sprzedawać, bo większość ludzi coś sprzedaje. Zazwyczaj sprzedaje swój czas za pieniądze, albo sprzedaje jakieś inne usługi, albo swoją wiedzę, albo swoje doświadczenie, tak naprawdę i tak za pieniądze, więc i tak sprzedają, tylko nie zwracają na to uwagi, że to też jest sprzedaż, ponieważ wszystkie firmy na świecie, które się kręcą, muszą mieć obrót, a ten obrót wynika z pieniędzy, bo jeżeli firma nie będzie miała pieniędzy, to nie będzie miała pieniędzy, żeby zatrudnić pracowników i będzie musiała ich po prostu zwolnić. Obiekcja: to nie działa. To jest w ogóle świetna obiekcja. Nie działa dla tych, którzy traktują to jak loterię. To jest ciekawe zjawisko, bo często ludzie myślą, że się tylko zapiszą, nic nie będą mogli robić. To są te błędne przekonania, które kiedyś może usłyszeli, a tak naprawdę to działa tylko dla tych, którzy tak naprawdę wkładają w to energię i działają. Jeśli mówimy o produkcie, że to nie działa, no to jest też argument do tego, żeby podjąć rękawicę i powiedzieć, a co jeśli bym Ci zaproponował, że możesz ten produkt przetestować przez 90 dni i mieć gwarancję satysfakcji, jeżeli to nie zadziała naprawdę. Działa dla tych, którzy pracują uczciwie i systematycznie. Przede wszystkim tu trzeba zwrócić uwagę, że ten biznes nie jest dla osób, które traktują to, że od czasu do czasu coś zrobią, tylko które traktują to cyklicznie. I nawet jeżeli ktoś codziennie będzie wkładał w to 15 minut, zaangażuje się i poinformuje trzy osoby, bo w sumie wykonać te trzy telefony, czy zrobić trzy posty na social mediach, czy gdzieś na grupach, czy ewentualnie dodać się do jakiejś grupy i tam zrobić kilka wpisów dziennie, to jest tak naprawdę 15 minut. I to już jest tak naprawdę zaangażowanie, które powoduje, że możesz to osiągnąć. Jak reagować na obiekcje z klasą? To też jest ważne. Zrozum, nie atakuj, czyli rozumiem Twoje obawy. Przyznaj tej osobie rację. Najfajniejszą metodą i prostą metodą jest tak naprawdę nie przekonywanie nikogo, tylko zaakceptowanie i poparcie tego, co ta osoba mówi. Większość ludzi daje jakieś argumenty, typu ktoś mówi na przykład, że to jest za drogie, a ty mu odpowiadasz, no co ty, to nie jest drogie. Nie wybijaj go z tego, powiedz tak, to jest drogie. No i tyle. Po prostu potwierdź mu to. Zadawaj pytania, co konkretnie wygląda ci na piramidę. No i wtedy zaczniesz słuchać ciekawych historii. Ktoś ci rzuci argumenty, wysłuchasz po prostu tą osobę. Dziel się doświadczeniem. Ja też byłem sceptyczna, o, sceptyczna, to jest napisane, sceptyczny, dopóki tego nie sprawdziłem. To jest jakby prosta, prosta odpowiedź. Zaproś do sprawdzenia. Zobacz system od środka. Co to zaproś do sprawdzenia? Po prostu zarejestruj kogoś na biuro na 25 dolarów. Niech sobie zobaczy, jak wygląda system. Jeśli ktoś potrzebuje przekonać się do tego produktu, który jest w firmie, no to po prostu zaproś tą osobę, żeby sobie sprawdziła, wzięła jedno opakowanie produktu z 90-dniową gwarancją satysfakcji jako klient.
Jeśli sprawdzi, to jest ok, jeśli nie, no to też jest ok. Szybkie odpowiedzi. Nie mam czasu, właśnie dlatego warto budować coś elastycznego. Nie mam pieniędzy, to powód, by działać. To piramida, legalny biznes z produktem. Nie chcę wciskać, tu chodzi o wartość. Nie mam znajomych. Ludzie poznają się każdego dnia. I to są krótkie odpowiedzi na pytania, które mogą nas spotkać w momencie, kiedy mamy do czynienia z rozmową jakąś, bez wchodzenia w jakąś polemikę i nie wiem, mówienia tego na 35 zdań, bo to tak naprawdę nie ma sensu, bo to jest trochę takie wojowanie z koniem. No i podsumowanie. Marketing sieciowy to nie droga na skróty. Obiekcje są zaproszeniem do rozmowy, czyli jeśli pojawią się obiekcje, ja często powtarzam, że tak naprawdę sceptycy są najlepsi. Zazwyczaj każda osoba, która do mnie przyszła i była sceptykiem, to była najbardziej wartościowa i osoba, która najdłużej tak naprawdę jest cały czas w tym projekcie, bo to jest zrozumiałe. Przekonania to filtr. Zmieniasz je, zmieniasz możliwości. Więc tak naprawdę wszystko zależy od tego, czy my chcemy zająć się tymi przekonaniami, czy chcemy po prostu tkwić i utrzymywać wzorce, które w jakiś sposób dają nam tego, dajmy na tego pewnego wróbla w garści, czyli lepszy wróbel w garści niż ten tam jakiś gołąb na dachu. No, ja uważam, że lepsze mieć po prostu cały ogród, gdzie wszystkie ptaki przylecą, niż tam się ograniczać tylko do jednego. No ale to wszystko zależy tak naprawdę tylko od nas. No i <clears throat> zadania, które mogę Wam zostawić tutaj. Napisz trzy swoje przekonania o MLM na kartce. Zaznacz, które Ci służą, a które Cię blokują. Zamień jedno ograniczające przekonanie na wspierające i przećwicz odpowiedź na obiekcję. Najlepiej to zrobić od razu. No i okej, i to tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Zaraz wyłączę to nagrywanie, tak żeby można było to tu, gdzie to się wyłącza? Pyk.